Szok i niedowierzanie. Ludzie naprawdę nie wiedzą, że można zbudować za zero złotych biznesy, które mogą generować dziesiątki, a nawet setki tysięcy złotych przychodu, jeśli się udadzą. Na, na fejsie wrzuciłem wczoraj, dosłownie wczoraj post, w którym podałem takie przykłady biznesów, które małą liczbą zatrudnionych ludzi um, generowały ogromne przychody i rozgorzała dyskusja, czy w ogóle można zbudować takie biznesy za nieduże pieniądze, które generują faktycznie. I jestem w ciężkim szoku, że ludzie nie wiedzą, jakie biznesy właśnie w ten sposób można budować. Więc postanowiłem nakręcić dłuższy film na YouTubie, który będzie miał dziesięć dwadzieścia przykładów takich biznesów, z krok po kroku wytłumaczone, jak taki biznes zbudować. Ale dopóki tego nie zrobię, słuchajcie, w piątek mój newsletter leci, w którym od razu napiszę pięć takich przykładowych zawodów, które można, na których można zbudować biznes, który będzie generował pieniądze i których potrzeba zero złotych. Moja strona dawid palka kropka com, w prawym górnym rogu newsletter poleci w piątek, jeśli się zapiszecie.